Święty to osoba, która czyni dobro.
Święty to taka osoba, która mieszka w niebie i jest bardzo dobra.
To jest taki człowiek, który się modli do Pana Jezusa.
Święty to taki ktoś, kto ma bardzo dobre serce.
Świętym może zostać babcia i dziadek.
Świętym może zostać każdy dorosły.
Świętym mogą zostać panie w przedszkolu.
Można zostać świętym, to trzeba robić dużo dobrych uczynków. Trzeba się dużo modlić.
Żeby zostać świętym, trzeba słuchać Pana Boga.
Świętego można poznać po butach.
Świętego można poznać po aureoli.
Można poznać w niebie.
Znam świętą Ritę i ona lubi róże.
Znam świętego Franciszka i on pomaga zwierzętom.
Znam świętego Krzysztofa i on jest patronem kierowców.
Znam świętą Barbarę i ona jest patronką górników. Znam królową Jadwigę i przetłumaczyła Biblię Świętą. Znam świętego Maksymiliana, który oddał za ludzi życie.
Trudno jest być świętym, bo trzeba się modlić dzień i noc.
Najfajniejszą świętą jest królowa Jadwiga, bo ona była dobra i pomagała ludziom. Święty Mikołaj, bo daje prezenty.
Najfajniejsza święta to jest święta Faustyna, bo mieszkała na wsi.
Mały Janek Bosko nie miał łatwo, dokuczali mu, chwycił modlitwę jak tratwę, dużo modlił się i stał się bardzo silny, radosny jak nikt inny. Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie. Helka Kowalska na wsi żyła, uczyć chciała się. Zakon nazwał ją Faustyna, spodobało się. A Boże miłosierdzie
Zaniosła ludziom wszędzie. Każdy może być święty, jeśli tylko chce. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie. Ja mogę być święty, jeśli tylko chcę. Mój przyjaciel Jezus poprowadzi mnie, bo dobrze wie gdzie.